Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy, co w hodowli królików. Dawno już nie było odcinku, a ze mną jest kolega, przywitaj się.
Dzień dobry, witam.
No i oczywiście idzie brat mój. Jakbyście chcieli, żeby mój brat nagrywał na YouTube'a, no to musi być pod tym odcineczkiem 20 lajków, żeby mógł brat zacząć nagrywać ze mną filmy. No więc 20 lajków, taki próg ustawiam. Przywitaj się, bracie.
Dzień dobry.
No, siema. Dobra, więc tak, co w hodowli królików? Tutaj samczyk nowozelandzki, likwidacja, wiem, że jest nowozelandzki, ale zostanie jeszcze w hodowli. Bardzo ładny samczyk, powiem wam. Bardzo ładny. Mam w ogóle nowe nabytki dwa, ale to zobaczycie w tym odcinku też. To więc bym was prosił, żebyście nie przewijali tego odcinka, tylko oglądali wzdłuż non stop. Dobra, tutaj otworzyłem. Tutaj jest samczyk ten, olbrzym srokacz niemiecki, czy tam czarny, jak to tam mówi ktoś. Bardzo ładny. Ładnie się prezentuje. Naprawdę. Damy mu też jeść. Dobra. To nie, to tam wodę daję. Dobra. Na razie tyle mu starczy. No i ładny samczyk. Będę wszystkie ważyć jeszcze raz króliki. Samczyk dużo wcina. To jest też fajnie.
Tam
Dobra.
temu, bo ten nie ma.
Tu jest nowy nabytek. Samica. 15 miesięcy. Ma już miesiąc, jak nagrywałem odcinek, no to z tym samcem, nowym nabytkiem, no to dzień później kupiłem ją, zakacałem, ale się nie okociłam. Teraz zakacałem i 2 tygodnie temu jakoś. No i trochę tam przytyła, no to jest na plus, bo może być wykot.
Owsem karmisz?
Będę patrzeć. Co?
Owsem karmisz?
Ta.
A, to dobrze.
Dobra, damy też jej. I piszcie w ogóle propozycje na odcinki, bo nie miałem jakich nagrywać. Więc piszcie. Dobra. Tutaj jest, tutaj są. Aha, ile jeszcze waży? Powiem wam, jak kupowałem to ponad 5 kilo, ale jest przytyła, może na ten wykot, no to na pewno około 6 waży. Tutaj samiczki nowozelandzkie, czarne dwie.
Fajne są. Fajne, fajne. Fajne. Taki inny kolor mają. Też fajne obarwienie mają. No więc do nich na razie nic nie mam, też będę je ważyć. Tutaj jest nowy nabytek, samica. Wczoraj mi przyszła z wysyłką. Drogo kosztowała, powiem wam, ale jest ładna, 2 miesiące ma, jest rodowód z nią, z tamtą nie. No i ładna. Na wrześniu będziemy ją zakacać za 6 miesięcy. No więc ładna samica. Mam nadzieję, że się na dużą wychowa, bo bardzo ma straszne duże uszy. Prawie większe od tamtej. No więc dobra. Będę robić w ogóle klatki, moi drodzy. Mam nadzieję, to już mi kolega otworzył klatkę, mam nadzieję, że zrobię do wakacji tam klatkę. Na pewno zrobię do wakacji klatkę, ale nie wiem na ile części, raczej czterokomorową, ale to zobaczę jeszcze, będę zmieniać tę klatkę będę zmieniać do woliery takiej. No. Samica nowozelandzka, ona była zakacana i może się okocić, bo powiem wam, że jest grubawa, ale też wypasiona, więc nie wiem, czy się okoci. Jedzenia ma. No i na jeszcze jeden wykot zostanie. No i to tyle chyba w tym odcinku. Ściółkę wymieniałem 2 dni temu. Już jest trochę brudnawa klatka. Będę czyścić teraz co 3 dni. Jeszcze samica już ma prawie 2 lata. No to już jest wiek. Ale może się okocić, bo jest naprawdę grubawa. No, jest grubawa. No i to tyle z nią. No i jak będzie pod tym odcinkiem 8 lajków, to czy tam 10, to kolejny odcinek już się pojawia niebawem z robienia klatki. Nie no, nie z robienia klatek, tylko z pokazu klatki za jakieś 2 tygodnie oczekujcie nowy odcinek z już klatki. Mam nadzieję, że zrobię. No więc co, dobra, to by było na tyle, nie będę przedłużać odcinka. Kciuk, subskrypcja i no i dzwoneczek, jak kolega mówi.
Dzwoneczek.
No to dobra. Jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, no to ja mówiłem subik, no to filmik już dłuższy. No więc dobra, trzymajcie się, kolega się pożegnaj.
Eluwina.
No elo, dobra. No to elo Benz, siema.